Witam Was. Apokalipsa świętego Jana była już interpretowana wielokrotnie. Nieraz była rozkładana na czynniki pierwsze i składana z powrotem. Jednak przez te setki lat interpretatorzy odczytywali informacje tam zawarte poprzez pryzmat własnych doświadczeń, ewentualnie poprzez pryzmat otaczającego ich świata. No i przez te setki lat nacjonalizmów, wiedząc, że nacjonalizmy mniejsze lub większe towarzyszyły ludziom od zarania dziejów, a globalizm jest to stosunkowo młody wynalazek, że przez te setki lat interpretacji trudno, siłą rzeczy, było przełamać swój światopogląd i doszukiwać się czegoś takiego jak rząd światowy, jedna światowa waluta, już nie mówiąc, <laughs> że miałaby być cyfrowa. Oczywiście w Piśmie Świętym nie ma mowy wprost o rządzie światowym czy o światowej walucie, ale jak sami zobaczycie, jeżeli dobrze poszukać, to coś takiego jak rząd światowy czy światowa waluta bardzo wiele tłumaczy. Zapraszam. W swojej apokaliptycznej wizji apostoł Jan widzi bestię zwaną także Antychrystem. Bestię wyłaniającą się z morza, mającą 7 głów i 10 rogów. Objawienie 13:1. I stanął na piasku nad brzegiem morza i ujrzałem bestię wychodzącą z morza, mającą 10 rogów i 7 głów, a na rogach jej 10 diademów, a na jej głowach imiona bluźniercze. I to się łączy z bardzo podobną wizją apostoła Daniela 7:16 do 24. Zbliżyłem się do jednego ze stojących i zapytałem o właściwe znaczenie tego wszystkiego. On zaś odpowiedział i wyjaśnił znaczące rzeczy. Te wielkie bestie o liczbie czterech to czterech królów, którzy powstaną z ziemi. Królestwo jednak otrzymają święci Najwyższego i będą posiadać królestwo na zawsze i na wieki wieków. Potem chciałem się upewnić co do czwartej bestii, odmiennej od pozostałych i nader strasznej, która miała zęby z żelaza i miedziane pazury, a pożerała, kruszyła i deptała resztę nogami. Oraz co do 10 rogów na jej głowie. I co do innego, przed którym, gdy wyrósł, upadły trzy tamte. Róg ten miał oczy i usta, wypowiadające wielkie rzeczy, i wydawał się większy od towarzyszy. Patrzyłem i róg ten rozpoczął wojnę ze świętymi i zwyciężył wszystkich, aż przybył przedwieczny i sąd zasiadł, a władzę dano świętym Najwyższego i aż nadszedł czas, by święci otrzymali królestwo. Powiedział tak, czwarta bestia to czwarte królestwo, które będzie na ziemi, różne od wszystkich królestw.
Pochłonie ono całą ziemię, czyli globalizacja, podepcze ją i zatrze. 10 zaś rogów z tego królestwa powstanie 10 królów, a po nich zaś inny powstanie, odmienny od poprzednich i obali trzech królów. No i gołym okiem widać, że powstanie jakiś światowy system. Było 10 królów, 10 stref wpływu, 10 zwycięży, ewentualnie zredukuje do roli słupów pozostałych 9. No i ja sobie tak popatrzyłem no wówczas na obecne czasy. Mi tutaj wyszło między 10 a 11 stref wpływów mocarstw światowych, regionalnych czy bytów ponadnarodowych. No wiadomo, z czegoś można by było zrezygnować, coś można by było dołożyć. Mi tutaj wyszło 11, aczkolwiek paradoksalnie no niby tutaj ten jeden róg zwycięży, gospodarczo, militarnie najprawdopodobniej w ciągu kilku dekad najsilniejsze będą Chiny. Jednak ja na potrzeby tego eksperymentu myślowego bym z premedytacją wyłączył Chiny. Dlaczego? To za chwilkę. No i teraz to 10 bloków, nie licząc Chin. Mamy USA, Unię Europejską, Rosję, kraje BRICS-u, czyli Ameryka Południowa, mamy Turcję jako mocarstwo regionalne, mamy Unię Afrykańską, Indię, Australię, ta Unia Abrahamowa, czyli kraje Zatoki Perskiej, Egipt, Arabia Saudyjska i tamte wszystkie kraje, które teraz są podpięte sojuszem z Izraelem. Tak? No oczywiście nie mamy tam Iranu, no ale powiedzmy, że Iran, mimo że jest krajem z dużym potencjałem, no to to jest albo strefa wpływu Chin czy Rosji. Dlaczego mówię o tym, że nie łączyłbym tutaj Chin? Ponieważ no, mówi się, i to też jest bardzo ciekawa interpretacja, o czerwonym smoku. Tak? Wprost Chiny nazywa się czerwonym smokiem, a gdyby nawet tutaj, nie wiem, Australię, czy Unię Afrykańską, czy Turcję, czy co wywalić i Chiny by były tym najmocniejszym rogiem, no to czerwony smok możemy interpretować jako system, tak? Czy komunistyczny, czy no właśnie wprost Chiny jako czerwony smok. No i tutaj mamy objawienie 13:2, jest mowa o wielkiej władzy, no czyli co będzie miało większą władzę niż rząd światowy.
Bo jeszcze taki mały wtręt. No bo w końcu, tak jak mówiłem na początku, wszyscy interpretują te zapisy przez pryzmat otaczającego świata. I my tam mamy antychrysta, który sobie jako król siedzi na tronie, tak? A to może być system polityczny. Wtedy te cuda wszystkie znikają, te zabliźnianie się ran i w ogóle tylko to są roszady polityczno-społeczne, tak? Jak żywy organizm. Tutaj coś się rodzi, tutaj coś umiera, tutaj ozdrawia, czyli jest zwycięstwo, czy rośniemy w siłę. To jest o wiele bardziej logiczne i no nie potrzebuje jakiejś metafizyki tutaj, tak? A możemy to wszystko sobie wytłumaczyć. Objawienie 13:2. Bestia, którą widziałem, podobna była do pantery, łapy jej jakby niedźwiedzia, paszcza jej jakby paszcza lwa. A smok dał jej swą moc, swój tron i wielką władzę. Smok, czyli czerwony smok. No ale przyjmując, że byłyby to Chiny, no to jednak nowy system antychrysta no miałby coś wspólnego z tym, jaki system społeczny jest na przykład w Chinach. No bo zobaczcie, i pokłon oddali smokowi. Oddali smokowi, bo on dał władzę bestii. Nie został ten róg zwyciężony, tylko, albo to był ten zwyciężający róg, <laughs> ale on oddał władzę bestii. I pokłon oddali smokowi, bo władzę dał bestii i bestii pokłon oddali, mówiąc, któż jest podobny do bestii i któż potrafi rozpocząć z nią walkę. A teraz Objawienie 7:3 mówi wprost o władzy nad każdym krajem. Potem dano jej wszcząć walkę ze świętymi i zwyciężyć ich. I dano jej władzę nad każdym szczepem, ludem, językiem, narodem. My tutaj to wszystko rozpatrujemy w kwestiach militarnych. Nigdy jeszcze nie było tak, że jeden kraj zwyciężyłby resztę i żeby ten system jakoś działał, prawda? Podboje militarne działają na krótko. Wiadomo, są niektóre, gdzie no tak już zostało, a nie inaczej, ale jednak to jest krótkochwilowe. Można złupić, można być, aż się nie zdegeneruje, aż tam ludzie knują, prawda, żeby od środka ten system rozsadzić, ale tak jak widzimy w przypadku globalizacji, dobrowolnie ludzie będą bardzo się cieszyć, jeżeli system nie będzie opierał się na sile, na handlu, a na produkcji. Tak? Będziemy wymieniali się dobrami. Ja tutaj myślę, że te kraje, one nie zostaną zmuszone, że zostaną jakoś rzucone na kolana militarnie, tylko pamiętajmy, mamy tych wszystkich jeźdźców apokalipsy, mamy głód, mamy wojny, różne choróbska latają, prawda?
Ziarna GMO, tak sobie nie można tego wysiewać. Ludzie po dolewki się ustawiają, jeżeli chodzi o walkę z chorobami. I to może być rzucenie na kolana gospodarcze. No przecież wiadomo, że będzie kryzys, tak? Nawet jeżeli władza by się wyżywiła, tak jak wyżywi się zawsze, no to nie zmienia to faktu, że będzie kryzys. I siłą rzeczy spoiwem tego systemu nie byłyby miecze, tak, czy tam karabiny, czy balisty, tylko waluta. Tak? Mówimy o produkcji, mówimy o handlu, waluta. I tutaj jest też wprost mowa przecież o znamieniu bestii. My możemy sobie to różnie odczytywać, czy to będą chipy, czy to będą kody QR, czy kody kreskowe, czy coś innego się wymyśli. No ale tutaj jest mowa wprost o handlu. Nie kupi, nie sprzeda. Objawienie 13, 16 do 17 i sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy otrzymają znamię na prawą rękę lub czoło. I że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia, imienia bestii lub liczby z jej imieniem. No i widząc, jak wygląda obecnie dobrowolność, no to może być dobrowolność taka, że <laughs> no nie musisz sobie wszczepiać, jak się boisz zastrzyku, czy takiej grudki nie chcesz sobie czuć. No nie musisz mieć, no ale no właśnie, no to sobie musisz tam naklejkę na czoło pizgnąć. Ludzie będą wytykani palcami. No, między innymi teraz w Chinach widziałem jakieś przeprowadzanie ludzi przez ulicę, w sensie tych, którzy tam się nie poddawali restrykcjom covidowym, są ich zdjęcia na ulicy. Więc to może być to znamię na czole, może być próbą ośmieszenia ludzi, aż no tak każdy cywilizowany ówczesny człowiek no sobie walnie w prawą rękę, prawda? Grudkę ziarna i wszystko będzie kulturalnie. Może to być tak, <laughs> za głęboko w to już nie wchodzę, no ale rozumiecie, no tutaj też jest no, potencjał, jeżeli chodzi o Pismo Święte, że można sobie wiele rzeczy wyszukać, aczkolwiek sami widzicie, że to nabiera całkiem nowego sensu, że to nie musi być facet, który siedzi na tronie i rozkazuje, ale cały system, który no tutaj by spajał, prawda, kraje i ludzi i nic tak nie spaja jak gospodarka, produkcja, konsumpcja, no i handel. No i nagle wszystko się wyjaśnia i dostaje nowego sensu. To tak tutaj prawie że noworocznie ode mnie. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną.
Pamiętajcie, na zakładce wideo możecie sobie poszukać filmy od najnowszego do najstarszego, a w zakładkach playlisty, żeby poszukać na sobie czegoś tematycznie. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, czyli Wam, czyli że weszliście, wysłuchaliście, co mam do powiedzenia. Czy zostawicie komentarz, czy nie. Najważniejsze, że wpadliście na krócej lub na dłużej. A co do życzeń noworocznych, no to ja mam nadzieję, że w Sylwestra zrobię konkurencję <laughs> Sylwestrowi marzeń i jakaś część z Was tam na moment chociaż podczas udania się do kibelka <laughs> specjalny materiał rozpocznie oglądać. Trzymajcie się, cześć.